Na sportowo Święto Niepodległości obchodzili biegacze. Już po raz 16 w Białymstoku zorganizowano Bieg Niepodległości. Zawody oprócz propagowania sportowej rywalizacji przypominają uczestnikom ważne postacie i wydarzenia z polskiej historii.
Przez cały czas promujemy historycznie. W tym roku jest Inka i 1050. rocznica Chrztu Polski. W tamtym roku był Rotmistrz Pilecki, więc staramy się przez cały czas promować historię na sportowo.
Historia Biegu Niepodległości sięga 2000 roku. W pierwszych zawodach wzięło udział kilkudziesięciu biegaczy, a impreza odbyła się na osiedlu Bacieczki.
Rzuciłem hasło, że musimy zrobić coś fajnego, co będzie się rozwijało z roku na rok i co przyciągnie biegaczy, ludzi, młodzież, po prostu wszystkich.
W tegorocznych biegach wzięło udział ponad 1500 osób. Na starcie nie mogło zabraknąć weterana Biegu Niepodległości Andrzeja Zieniewicza, który w imprezie uczestniczy od samego początku.
Wspaniały sposób uczczenia naszego kochanego Święta Niepodległości, 98. rocznica. Z biegaczy powinni brać przykład wszyscy ludzie w naszym kraju, że tu jest zawsze sympatycznie, wesoło. I takim małym wysiłkiem fizycznym, biegiem to święto zawsze uczcimy, że jest normalnie jak powinno być.
W biegu na 5 km triumfował Łukasz Parszczyński z Podlasia Białystok z czasem 15 minut i 17 sekund.
Pierwsze 300 metrów było bardzo wolno, postanowiłem narzucić swoje tempo. No jak było widać, było to za szybkie tempo dla reszty zawodników. No i jestem z tego zadowolony, że mogłem utrzymać swoje dość mocne tempo.
W rywalizacji kobiet najszybciej linię mety minęła Aleksandra Dzeban z Ukrainy z czasem 20 minut i 35 sekund. W biegu głównym zwyciężył Władysław Pramał z Białorusi z czasem 30 minut i 26 sekund. Wśród pań triumfowała Izabela Trzaskalska z Lublina, która 10-kilometrowy dystans pokonała w 33 minuty i 33 sekundy.